Panie Boże, nasz Ojcze, zgromadziliśmy się w Twojej obecności, dziękując za Twoją bezwarunkową miłość i za łaskę, którą codziennie nam dajesz. Uznajemy, że jesteśmy Twoimi dziećmi, stworzonymi na Twoje podobieństwo i staramy się żyć zgodnie z Twoimi naukami. Dziękujemy Ci, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które nam dałeś, za każdy poranek, który pozwala nam zacząć od nowa, za każdy uśmiech, który otrzymujemy i za każde wyzwanie, które nas umacnia. Szczególnie dziękujemy za obecność Jezusa w naszym życiu, który pokazał nam drogę prawdy i światła. Przebacz nam, Panie, nasze błędy i słabości. Czasami oddalamy się od Ciebie i podążamy ścieżkami, które Cię nie zadowalają. Prosimy o przebaczenie za nieprzemyślane słowa, za egoistyczne czyny i za brak miłości do bliźnich. Niech uczymy się na naszych błędach i zawsze dążymy do pojednania. W tej chwili składamy przed Tobą wszystkie osoby, które kochamy, oraz tych, którzy potrzebują naszej pomocy. Niech chorzy znajdą uzdrowienie, cierpiący pocieszenie, a zagubieni odnajdą światło w Tobie. Panie, błogosław nasze rodziny, przyjaciół i wszystkich tych, którzy stają na naszej drodze. Niech będziemy narzędziami pokoju i miłości w ich życiu. Zwiększ naszą wiarę, Panie. Niech będziemy mogli ufać Tobie we wszystkich momentach życia, szczególnie w trudnych chwilach. Pomóż nam pamiętać, że nigdy nie jesteśmy sami i że Twoja obecność zawsze nas towarzyszy. Niech będziemy żywymi świadkami Twojej miłości na świecie. Daj nam odwagę do życia naszą misją jako chrześcijanie. Niech będziemy mogli nieść Twoje słowo do wszystkich zakątków ziemi, pomagając tym, którzy potrzebują nadziei i pocieszenia. Niech nasze czyny odzwierciedlają miłość Chrystusa i inspirują innych do podążania Jego przykładem. Prosimy również o pokój na świecie. Niech narody zjednoczą się w harmonii i niech uda nam się przezwyciężyć podziały, które nas dzielą. Niech miłość zwycięży nienawiść i niech zbudujemy przyszłość, w której wszyscy będą mogli żyć w godności. Na koniec składamy tę modlitwę w Twoje ręce, ufając, że wysłuchujesz naszych próśb. Niech zawsze będziemy dążyć do Twojej woli w naszym życiu i podążać drogą świętości. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.